W górę skacz, trąbą swą jak słoń, o tak, ogoń swój wróg praw.
Dawaj, podam. Pies i kot.
Małpka wie, nauczy cię, z tobą chcę bawić się.
Tam jest napis małpka wie nauczyć się.
Wie, nauczę cię, z tobą chcę bawić się.
Look at me! I'm walking on stilts! <laughs> Wow, this is fun!
Whoops.
Uh-oh. Whoa. Whoa. Huh, there. <laughs> Hey, what's going
Utonę! Utknąłem. Już czas, już czas! Tak, czas, żeby się wydostać.
Na co?
Już czas, już czas! Czas! Uuu, czas na zabawę! Chodźcie wszyscy, wy w domach też. Pobawimy się w naśladowanie.
It's quicksand.
I ręce wznieś. I kręć się, kręć. Powoli w dół. I klepnij w plac.
Stand up straight. Put a smile on your face. And let's start jumping. Jump, jump, jump. All over the place.
Rozgrzejmy się!
Rozgrzejmy się, rozgrzejmy się.
Rozgrzejmy się! Wszyscy razem rozgrzejmy się! Rozgrzejmy się!
Rozgrzejmy się.
Rozgrzejmy się, yeah, rozgrzejmy się! Witajcie wszyscy! Zaraz wracam. Muszę tylko wyjąć z błota moje szczudła. A! Aj! Mm. A? Ej! A skąd to się tu wzięło? Przecież straciłem jedno szczudło.
To wcale nie jest szczudło!
To mam dwa. Hej, co się dzieje?
To przecież nie jest szczudło! To wcale nie jest szczudło!
O! Cześć, Flamingu!
To wcale nie jest szczudło!
Przepraszam, ale nie wiedziałem, że to ty.
To flaming!
A? Myślicie o tym samym, co ja? Flamingu, pobawisz się z nami w naśladowanie? Mhm. Dobrze, więc pokazuj! Mm, patrzcie na kształt dzioba flaminga. Teraz wy złóżcie palce tak, żeby powstał dziób. Mm, poruszajcie dziobem z boku na bok. <laughs> Świetnie! Uh, uh. Mhm. Uuu, patrzcie na długą szyję flaminga. Rozciąga ją w górę i w dół. Mhm. Teraz wy wyciągnijcie ramię najwyżej jak się da. Mhm. Teraz poruszajcie głową i dziobem z boku na bok. Mhm. Dzieci w domu, widzicie mnie? <laughs> Mm, patrzcie, jak flaming używa dzioba, żeby podrapać się w skrzydło. Teraz wy. Druga ręka będzie waszym skrzydłem. Podrapcie teraz skrzydło swoim dziobem. Drapiemy, drapiemy. Mm, jak miło. Patrzcie, jak flaming stoi na jednej nodze. Teraz wy. Zegnijcie jedną nogę i stańcie na drugiej. Mhm. <laughs> Podnieście nogę. Uuu, trzymajcie równowagę. Teraz podnieście drugą. Wow! Wszyscy stoicie zupełnie jak flamingi. A teraz będziemy chodzić jak flamingi na swoich długich, cienkich nogach. Świetnie. Dzieci w domu bardzo ładnie. Zanim zrobimy wszystko naraz, powtórzmy ruchy po kolei. Dzioby. Mhm. Dobrze wam idzie. Teraz pokażcie swoje szyje. Rozciągnijcie je. Zróbcie skrzydło. I podrapcie je. Drapiemy, drapiemy. Teraz stańcie na jednej nodze. Trzymajcie równowagę.
And walk around. Great. Oh, mm-hmm. Oh, yeah. Flamingo is telling us that it's time to do
I taniec flaminga!
Jeziora odkryj czar, muzyki magia trwa. Szemrząca woda, przyrody uroda, to wszystko sprawia, że tańczyć chcesz. Nad brzegiem słychać śmiech tańczących pośród traw. Pod stopami błotko mieć, czegoż więcej chcieć. Jeziora odkryj czar, muzyki magia trwa. Szemrząca woda, przyrody uroda, to wszystko sprawia, że tańczyć chcesz.
Już czas, już czas! U, o, czas się pożegnać. Dzięki, flamingu. Dzięki, dzieciaki. Już nie mogę się doczekać, kiedy poz...
dances, and we'll all play Monkey See, Monkey Do.
Jeśli
Małpka wie, nauczyć się. Z tobą chcę bawić się.
powiedz prawdę.
Małpka wie, nauczyć się. Z tobą chcę bawić się. Małpka wie, nauczyć się. Z tobą chcę bawić się.
Dwa nine.